Kochani, z całego serca dziękuję i za te dobre słowa wypowiedziane w waszym imieniu przez księdza Jacka i za to potwierdzenie teraz, które jest niewątpliwie przejawem waszej życzliwości, którą odczuwałem od samego początku. Jestem bardzo zbudowany waszą parafią, tą wspólnotą parafialną. Jestem bardzo zbudowany tym, że tak wielu z was chciało uczestniczyć w tych rekolekcjach. Bogu za to dziękuję, że pomógł wam przez Ducha Świętego otworzyć wasze serca na to słowo, które było tu w tym czasie głoszone. Dziękuję wam bardzo i jeszcze raz was proszę, bądźcie tym zaczynem nowej ziemi, ziemi przemienionej przez Chrystusa. Nie patrzmy w ten sposób, że wszystko się kończy, że jest coraz gorzej i już nie będzie lepiej. Tam, gdzie jest Chrystus, jest dobrze. A my martwmy się o to, żeby jak najwięcej było Chrystusa w naszym życiu, a to też będzie promieniować na innych i to też będzie skutkować skutecznym apostolstwem w tych czasach, jakie mamy. Nie będziemy mieć innych, tylko te, które mamy, by w nich żyć i by w nich wyznawać wiarę. I tego Wam z całego serca życzę. Pragnę też gorąco podziękować Waszemu księdzu proboszczowi za zaproszenie mnie do Was, wszystkim księżom, którzy współpracują z księdzem proboszczem, za serdeczność, życzliwość, pomoc. To dało się też odczuć tutaj zawsze w tym czasie, kiedy tu wraz z bratem Almarem byliśmy. Bóg zapłać wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób pomagali przy tych rekolekcjach, służąc na różnych frontach. Ja też bardzo serdecznie Wam dziękuję za te ofiary, które dzisiaj złożyliście. Wiem także, że jest tu w parafii pewna grupa osób zaangażowanych w jeden z apostolatów redemptorystów, a więc tworzących rodzinę Radia Maryja. Za wszystko, co dobre robicie, tutaj jako ta wspólnota też serdecznie dziękuję. Niech dobry Pan Bóg nam błogosławi na nasze chrześcijańskie życie, ale żebyśmy dopełnili wspólnie Jednego z warunków uzyskania odpustu zupełnego, a więc modlitwę na intencję Ojca Świętego, żebyśmy mogli ten odpust uzyskać. Przypominam, brak przywiązania do jakiegokolwiek grzechu, komunia święta przyjęta, uczestnictwo przynajmniej w trzech naukach rekolekcyjnych, wola zyskania takiego odpustu, no i właśnie modlitwa na intencję Ojca Świętego, którą za chwilę odmówimy. Przypominam, że odpust ten można ofiarować za siebie albo za kogoś zmarłego. Zatem teraz pomódlmy się w tych wszystkich intencjach, które są w sercu papieża Franciszka. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddaj. Matko Kościoła, na dobre chrześcijańskie życie i tworzenie wspólnoty Kościoła przyjmijcie dar rekolekcyjnego błogosławieństwa. Pan z wami. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.